Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj potestujemy sobie dalej tego AMD K6 200, ale tym razem spróbuję go podkręcić do 250 MHz, jak poprzednio Cyrixa M2 czy Pentium 200 MMX. Zobaczymy, czy będzie działać, czy się będzie coś zawieszać. A więc standardowo wystarczy ściągnąć tą jedną zworeczkę i wtedy mamy 83 MHz razy 3. Dobra, odpalamy. Zobaczymy, czy w ogóle system ruszy. A więc widzi go jako AMD K6 266, a procesor ma 250 MHz. Ok, a więc DOSBench i na początku System Information, a więc K. Ok, i tym razem AMD K6 250 MHz widzi jako Cyrix 586, ale 422 MHz, bardzo dużo. A wynik procesora to 1481,1 punkta. Cyrix podkręcony do tej wartości M2 300 GP miał 1317,5. No a Intel słabiutko, bo Intel miał tylko 846,8, ale wiadomo, ten test nie jest wiarygodny. Ok, sprawdźmy sobie teraz check CPU, a więc S. I mamy 250 MHz, MMX-a i cache L1 na poziomie 64 KB. Ok, sprawdźmy na początku PC Player Benchmark, a więc 5 w rozdzielczości 320 na 200. W tym teście podkręcony Pentium MMX miał 66,9, a Cyrix M2 podkręcony 250 miał 74,6 FPS. A tutaj mamy 76,1, a więc jak do tej pory najlepszy wynik ma AMD podkręcony na 250 MHz. Sprawdźmy ten sam test w rozdzielczości 640 na 480. Podkręcony Intel Pentium MMX miał 25,1, a Cyrix M2 300 GP podkręcona miała 25,7 FPS i to był najlepszy wynik. Zobaczymy, czy uda się ten wynik poprawić.
Ok, i mamy 25,7, a więc tyle samo co podkręcony Cyrix M2 300 GP. Dobra. Sprawdźmy teraz może Dooma w max detalach, a więc B. Poprzednio na podkręconym Cyrixie M2 mieliśmy 91,31 FPS-a, a Pentium 200 MMX podkręcony na 250 miał 89,02 FPS-a. Zobaczymy, czy będzie te 90 klatek. Ok, mamy wynik, a więc 88,29 FPS-a, a więc najniższy wynik z całej trójeczki procesorów podkręconych. Ok, sprawdźmy teraz może Quake'a w najniższych detalach, a więc 320 na 200. Widać, idzie szybko. Dobra, i mamy 48,6 FPS-a. Podkręcony Pentium 200 na 250 miał 61,8, a więc 13-14 klatek więcej. A Cyrix podkręcony miał tylko 45,1, a więc 3,5 klatki mniej. A więc wynik powiedzmy średni. Sprawdźmy ten sam test w 640 480. No już widać, że nie ma tak płynnie, ale w miarę jeszcze dałoby się grać. Zobaczymy, czy osiągniemy te 15 klatek, bo Cyrix M2 300 GP podkręcony 250 MHz miał 14,9 FPS-a, a Pentium 200 MMX podkręcony do 250 MHz miał 18,3 FPS-a, a więc najlepszy wynik jak do tej pory w tej rozdzielczości.
Dobra, mamy wynik, a więc 15,1 FPS-a, a więc 0,2 FPS-a tylko więcej niż podkręcony Cyrix M2 GP300 i 3,2 FPS-a wolniej od Pentium 200 MMX podkręconego do 250 MHz. Ok, sprawdźmy jeszcze SpeedSys. Ostatnio wynik procesora bez podkręcania na AMD był najwyższy, bo było 225,76 punkta. No i mamy AMD K6 249 MHz, pamięć L1 64 KB, 64 MB jak ostatnio pamięci RAM i już nam wzrosła przepustowość pamięci, bo było 166 MB na sekundę, a teraz mamy 207,69 MB na sekundę. Karta ta sama, Matrox Millennium 2, 8 MB i przepustowość pamięci też wzrosła, bo wcześniej mieliśmy 42 tysiące kilobajtów na sekundę, teraz mamy prawie 48 tysięcy kilobajtów na sekundę. A wynik procesora to jest 281,59, a więc pokazuje nam, że jest bardziej wydajny ten procesor niż Pentium 2 233 MHz. Ok, sprawdźmy jeszcze Duke'a jak chodzi. Przejdziemy jak zawsze do tego lustra, zobaczymy, jak teraz będzie. A więc rozdzielczość najwyższa 800 na 600 i odpalamy. Poprzednio na procesorze AMD K6 200 nie chodziła ta gra tak, jakbym chciał. Zobaczymy, jak teraz będzie, czy podniesienie częstotliwości magistrali do 83 MHz poprawi jakość gry. Jak na razie wydaje mi się, że jest troszkę lepiej. Zobaczymy przy tym obrocie tutaj, na większej powierzchni. I jest poprawa. Ostatnio bez podkręcenia na AMD K6 200 chodziło to gorzej.
Dobra, przejdźmy do tego lustra. No i też niestety skacze. Nie ma za płynnie. Wydaje mi się, że na Pentium 200 MMX było płynniej, na podkręconym do 250 MHz. Ale tak jak mówiłem wcześniej, podejrzewam, że przy tym lustrze, żeby chodziło płynnie, to trzeba procesora AMD K6 2 350 400 MHz, bo niestety obraz nam skacze. Teraz to widać dość mocno. Ale oczywiście na tym procesorku można spokojnie grać, także nie ma problemu. Dobra, to by było na tyle. Dajcie znać, jak się podobało w komentarzach. Na razie, cześć!